Hejo! Już wiecie, co to jest za odcinek? Tyn, dyryn, dyn, dyn. Tyn, dyryn, dyn, dyn. Tyn, dyryn, dyn, dyn. Wiola Weca. Hej, już może wiecie. I co to jest za Weź! Już wiecie chyba, co to za odcinek. Paznokcie! Więc jestem w mojej kuchni, bo łazienka zajęta. I pomyślałam, że będę to robiła w kuchni. Tak. Ale ciężkie. Potrzebuję kogoś. Już się robi czerwone. A to moja czereśnia tylko. Więc właśnie mamy wodę i różowy lakier. Dzisiaj są nudy, bo to tylko różowy lakier. I troszkę błyszczącego. I tak w ogóle nie mam płatki, tylko puste. Zaczynamy! Więc pierwsze co, to bierzemy zmywacz do paznokci. Zmywacz do paznokci jest łatwy. Więc bierzemy kawałek papieru, zgniatamy go i urywamy taki. I wtedy bierzemy... Wow. Nie wiem, co tu tutaj powiedzieć, bo tutaj wtedy dałam tak moją kamerę. Sorry, że jest głos. Tak, więc bierzemy naszą chusteczkę i nasz lakier. Znaczy zmywacz do paznokci i otwieramy. Już wiecie, o co chodzi. Więc to jest taki nail gel remover strong, czyli bardzo mocny, więc tylko jedną kropkę się daje i dajemy. Wtedy zmywamy nasze paznokcie. Tak jak zawsze. Więc skończyłam. Teraz zakręcamy. I bierzemy nasz lakier i wtedy otwieramy. I malujemy.
Ten lakier zobaczyłam tutaj w kuchni, nie wiem czemu, bo moja mama zawsze maluje tu w kuchni lakierem, zawsze robi takie piękne paznokcie i są bardzo piękne, naprawdę. Lepiej muszę nagrać taki filmik, jak ona robi. I jak wam wyszło za linię, to się nie bójcie, możemy to ten, wiecie, zmyć. No właśnie, troszkę się pomyliłam. Jak nagrywałam, to się pomyliłam i pomyślałam, że będę robiła tylko głos. Znaczy, no ja mówię i maluję się. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. No bo ja tak zrobiłam, że nagrałam najpierw, a potem i potem coś dodałam takie coś, że mogę mówić głos. Że dodać jeszcze coś w tym filmiku. Więc teraz troszkę poczekamy. Więc jak ja zrobiłam, to wtedy to musimy jeszcze raz pomalować tą stronę, czyli lewą rękę. Malujemy od nowa jeszcze raz, żeby było pięknie. Żeby nie widać było innych rzeczy, innych takich długich paznokci czy coś. Czy takie inne. Ja robiłam ten sezon, bo ja bardzo lubię malować paznokcie itp. I tak naprawdę ja najbardziej lubię malować paznokcie, bo wtedy jest ładnie i w ogóle. Czasami mi nie wychodzi. Więc ja skończyłam i teraz muszę poczekać. Więc jak wam wyschło, to wtedy bierzecie znowu to i tam, gdzie niechcący pomalowaliście, na przykład ja tutaj pomalowałam, ale nie widzicie, to tam zmywamy.
Pięknie. Teraz mamy czyściutko i teraz bierzemy następną chusteczkę, którą urwaliśmy i bierzemy troszkę zmywaczu i tam, gdzie niechcący się pomyliliśmy, to zmywamy tam. Tam, gdzie wam się nie udało. Oj, matka. Na przykład mi tu. To tam zmywacie całkiem i możecie zrobić jeszcze raz, ale ja nie robię, ja po prostu tak zostawię. Mogę wam coś powiedzieć. Jeżeli mogę, albo nie mogę, no jak mogę, to mogę wam powiedzieć, że możemy przykład tak. Jak wy chcecie, no nie wiem, jak wy mnie lubicie mnie i mój kanał cały, to może możecie ze mną grać w Minecrafta, jak znacie go, ale ja chyba nie będę miała. To wy możecie ze mną grać, chyba będę miała, no bo jutro będę chyba, mój tato kupi Minecraft taki na płycie. Chyba się nie da z kimś grać, ale na pewno wiem, że chyba się da. I możecie mi podać, jak macie na imię w Minecrafcie. Jak znacie i macie. Możecie mi podać imiona i możemy grać w Escape'a, w różne gry i tak w ogóle. Wiem i jestem głupia czasami, ale w ogóle jak znacie, to dajcie mi imiona. To mogę wam wyśleć moje imię. Ale to nie będzie dzisiaj, bo chyba w którymś tam dniu dostanę Minecrafta i będę w niego grała. I będę musiała jeszcze coś zrobić z moim tatą, bo to będzie na tym komputerze. I będę musiała jego hasło pisać i w ogóle. Więc okej. Skończyłam paznokcie. Więc jak wam się podobało. O, zapomniałam, że też musimy zrobić tu. I do w ogóle muszę sprzątać mój pokój. Nie jest taki duży, nie jest syf, tylko po prostu tam muszę pozbierać, muszę umyć rzeczy. I mam tylko 5 minut, więc się spieszę. Jeszcze damy taki lakier. Taki, żeby się świeciło.
Na ten, co dobra, zrobiliśmy też. Wow, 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 wow. To jest naprawdę woda. No ale ok. Ja już nie robię tego. Sorry za to, moja siostra się kłóci, bo idzie do takiej koleżanki na urodziny. Dziękuję za oglądanie. I w ogóle, jak wam się podobało, hands up, hands up, hands up. A jak wam się nie podobało, hands down. Ale najlepiej jest hands up. Hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. Goodbye, world.
Goodbye, world, I'm gonna die!
Bleh.